Niektórzy aktorzy co rusz zaskakują talentami, o których nie mieliśmy pojęcia. Dlatego dzisiaj opowiem Wam aż o trzech artystach, którzy nie tylko błyszczą na ekranie Waszych telewizorów czy na scenach teatralnych, błyszczą również na scenie muzycznej. Jesteście ciekawi, o kim mowa? Oglądajcie dalej. Czy wiedzieliście, że Anna Dereszowska, znana z wielu seriali i filmów, ma na swoim koncie już dwie płyty? Tak, dobrze słyszycie, dwie. W 2011 roku wydała album Już nie zapomnisz mnie, pełen klasycznych utworów z dawnych lat, a w 2014 roku Tango Vabank, tanga filmowe. Brzmi nieźle, prawda?
Nocami w gwiazdy spoglądam i myślę z lękiem, że jutro może odejdziesz, zapomnisz mnie. O szczęście trzeba grać vabank, vabank z fortuną, tak to zwykle bywa. Kto nie naraża nigdy się na szwank, ten głównej stawki nie wygrywa.
A Wam, który album podoba się bardziej? Dajcie znać w komentarzu, a my lecimy dalej. Paweł Domagała to chyba już trochę mniejsze zaskoczenie, ponieważ mogliśmy się z nim już oswoić, jeśli chodzi o scenę muzyczną. To prawdziwy człowiek orkiestra. Nie dość, że jest aktorem, muzykiem, to jeszcze robi stand-up, wiedzieliście o tym? Ale wracając do muzyki, Paweł miał już kilka tras koncertowych. Narnia Tour, Wracaj Tour czy 1984 Tour.
Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną, weź tu bądź. Weź nie młodniej, weź się starzej, razem ze mną idź krok w krok.
To właśnie ten utwór, Weź nie pytaj, podbił serca Polaków w 2018 roku. Kto z Was go nadal nuci? Przyznać się. Kojarzycie może ten zespół? Jeśli nie, to pora to zmienić. A kojarzycie może Pawła Małaszyńskiego? To rockowo-grunge'owa grupa, której Paweł Małaszyński jest wokalistą. Aktora możecie znać z wielu znakomitych ról, na przykład grał w serialu Magda M. lub w naszym spektaklu Barabum i Tydzień nie dłużej. Zespół ma na koncie aż 6 albumów i występował na wielu dużych festiwalach, na przykład na Woodstocku czy Impact Festival przed Black Sabbath. Czajcie to? Niesamowite. Także jeśli lubicie mocniejsze brzmienia, to koniecznie sprawdźcie ich twórczość i napiszcie nam, co o tym myślicie.
All the rivers overrunning, all my tears were my escape. I was looking for the trouble in the black hole sunny day.
Koniecznie dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał po więcej takich ciekawostek, no i czekajcie na kolejne filmiki. Zapraszamy!